Cześć, ja jestem Poznański Antydeweloper. Zapraszam na jeszcze szybsze niż zwykle obejście Galerii Malta. Szybsze dlatego, że po prostu nic się nie dzieje całkowicie i raczej nic się no, nie zmienia, dlatego jeszcze bardziej będę przyspieszał. Co prawda, jak już mówiłem w, nie w niektórych materiałach, że nie jestem tutaj po to, żeby nagrywać ten tragiczny widok, tylko ogólnie codzienny stan galerii. No ale ten codzienny stan można nagrać o wiele szybciej i dlatego będę przyspieszał, bo po prostu nie ma sensu rozwlekać materiału, gdyż nic się nie zmienia. Przynajmniej nie na tyle, żeby tutaj coś nagrać ciekawego. Dlatego teraz będzie szybciej niż zwykle. No nic nie widać, dosłownie. Coś tam na pewno się dzieje, ale może wewnątrz galerii, albo tam na tym gruzowisku. A to nic ciekawego nie jest. Chyba że kogoś interesuje przesypywanie gruzu, ale wtedy cóż, mój kanał mu nie pomoże, gdyż naprawdę sporo mam i tak do nagrywania, więc szkoda tracić czasu na gruzowisko. Ten dzisiaj w minutę skończyłem już ten start. W ogóle nie będę nagrywał w tamtej, w cudzysłowie, że tak powiem, wnęce, gdzie się wchodzi w głęb, w głąb tam między bariery a bloki mieszkalne, bo nie ma sensu. Nagram od strony wjazdu dla dostaw i tyle powinno wystarczyć. Za to fajnie jest popatrzeć na rzecz, która się zmienia z dnia na dzień. To jest natura. Nie wiem, co to za listki, przypominają trochę klony, nie. W sumie za bardzo to nawet nie przypominają. Trochę mogą się kojarzyć, przynajmniej mi się kojarzą. Ciekawe, tutaj niestety obumierają od góry drzewka już. No i generalnie idziemy pod wejścia. Będzie mniej gadania dzisiaj, bo po co gadać tak dużo, nie ma sensu. Karteczka z napisem chyba proszę pchać, o ile się nie mylę. Raczej nie. No, proszę pchać, zgadza się. Teraz to już trzeba pchać, bo nie ma prądu. Elektryczne silniki nie działają. I tajemnicze uschnięcie wszystkich drzew, które tu rosną. Mega dziwna sprawa. Oczywiście krótka tutaj przerwa na ławce.
Krótki rzut na galerię od dołu. Ja się odsiądę, bardzo wygodnie tu jest. I znów sobie przerwałem nagranie i znów będę musiał je zlepiać. Tak czy jak tam jest naprawdę bujne drzewo, też z tego gatunku. Inne są dość małe, a tamto jest bardzo duże. Jakiś samochód szary, ciemny podjechał tutaj. Nikt z niego nie wysiadł, nic, tylko się zatrzymał tuż przy mnie, że tak powiem. I yy, nie wiem, chyba ktoś coś sprawdzał pod galerią. Coś go zainteresowało chyba. Nikt nie wyszedł, nikt nic nie odezwał się. Tylko po prostu się zatrzymał samochód. Ciekawa sytuacja. W sumie e, nie dziwię się, no ludzie są ciekawi, różne osoby. Ale akurat dziwne, że po tylu miesiącach, no pewnie ktoś po prostu chciał coś zobaczyć po prostu. Tak myślę, albo może na chwilę musiał zjechać, żeby coś sprawdzić. Tak czy jak często mi się zdarza, że akurat tuż koło mnie się zatrzymuje jakiś samochód, kiedy cała strefa jest wolna do parkowania. Naprawdę nie wiem czemu. Szczęście, pech, nie wiem. Ani jedno, ani drugie, po prostu przypadek pewnie. Ale i tak, za każdym razem mówię, o kurde, może ktoś się będzie doczepiał, że nagrywam. Mnie oczywiście by takie doczep- doczepienie, yy, doczepianie się średnio interesowało, ponieważ mogę nagrywać chyba że z terenu galerii, ale to już też jakaś zwykła osoba typu jakiś e, pan Mariusz, który nie ma z tą galerią nic wspólnego, mi nie może tego zabronić, tylko jak już ktoś, kto tutaj odpowiada za pracę, na przykład ochrona też, ale nie jakiś zwykły pan, który powiedzmy no nic nie ma z tym miejscem wspólnego, nie? O proszę. Wyjątkowy widok. Proszę cię, ptaku, tylko nie rób kupy na ten napis. Bo tak to ład- ładnie to wygląda. Ptak sobie chodzi. Proszę, jak ptaki mają o wiele lepiej niż my ludzie. Może sobie po literkach chodzić, po napisie. Przy szczęściu może by się nawet dostał do wnętrza. A my co? Nie możemy nic. Gdzie tu sprawiedliwość? No brak. Przynajmniej ptaki mogą sobie łazić po galerii. Przynajmniej od zewnątrz sobie tutaj podlecieć do szyb i tak dalej. Jeszcze trochę od dołu. Ja nawet nie wiem, czy tam coś ciekawego widać. Ptak chyba poleciał, albo nie jest widoczny. Może się schował. Kto wie, dobra. Tyle z tej strony na dziś. Jutro to w ogóle ujęcia bez gadania będą, to bez gadania to szybko, szybko zleci.
I to wszystko nasadzone przez galerię. Inwestora galerii. Niebywałe. Wszystkie te drzewa. Tutaj cała ulica. Znowu przeszedłem na drugą stronę, żeby zrobić fajne ujęcia. Tak napisów w szczególności, ale też może trochę tam. Cała galeria, ławeczka. Nawet nie jest zła ostrość na przybliżeniu. Ciekawie wykończony obiekt, naprawdę. Trochę tego, trochę tego, elewacja taka prze-, przeplatana. Imitacja drewna z imitacją takiego, nie wiem, betonu. Po prostu szarą elewacją. Trochę szkła. Z tej strony białej elewacji takiej nie ma, ale ciekawy e, pomysł. Na pewno bardziej kreatywnie niż galeria tuż obok. No i mamy, nie wiem dokładnie ile czasu minęło. Domyślam się, że i tak znowu wydłużyłem materiał, choć wcale tego nie chcę, to po prostu tak mam już. Chociaż umiem się streścić, kurczę, jakoś w, jak robiłem trzy filmy short dziennie, to jakoś się umiałem streścić. Teraz pewnie też bym umiał, ale jak robię materiał taki wolny, że mam dużo czasu do nagrywania i ogólnie dużo czasu, to zawsze mi się rozwleka. Choć naprawdę z ręką na sercu nie robię tego celowo. Generalnie zazwyczaj to jest ze względu na gadanie, takie jak teraz na przykład, to już jest przedłużanie. To co teraz mówię, więc się streszczę, ale nawet w ujęciach bez gadania raz osiągnąłem dziewiętnaście minut, więc no nie do końca tak jest. Mam nadzieję, że mimo wszystko uda mi się ten czas ograniczyć pomyślnie. Ostatnio w dwóch filmach się udało i dzisiaj też, no chcę maks piętnaście minut, tylko problem jest taki, że nie wiem ile ten, ta pierwsza część materiału trwa, która mi się urwała, gdzieś koło trzech minut. Czyli teraz jest gdzieś ósma, siódma, ósma minuta materiału, czyli będzie łącznie piętnaście, no. Trudno, piętnaście i tak jest dobrym wynikiem w porównaniu do dawnych materiałów, więc powoli, powolnymi krokami się uda w końcu skrócić ten czas. Na początku samym nagrywałem po osiem minut, nawet czasem po cztery, pięć, ale z kolei wtedy nie robiłem przybliżeń i mało szczegółów robiłem. Mało szczegółów rejestrowałem. A szkoda, bo wtedy było najciekawiej, ale nie sądziłem, że to wszystko tak szybko minie. Chociażby tablice podświetlane wewnątrz i niektóre światła, na przykład nad drzwiami obrotowymi, albo tam te światła w tamtej części, które się później świeciły tylko raz. Też nagrałem tylko chwilę, no. Wtedy, yy, wtedy po prostu nie sądziłem, że te, że te światła, gdy je zobaczyłem, to zobaczę je po raz pierwszy i ostatni przynajmniej jak na razie. Bo ja jestem cały czas dobrej myśli, nie? Ale generalnie, no nie, nie sądzę, żeby Te światła się zapaliły. Kiedykolwiek. Znaczy póki e, tu jest Classic i on niszczy galerię, no to nie ma takiej szansy. Chyba żeby się cud zdarzył, w który ja wierzę, no ale nawet jeśli to, ni-, to te światła się w najbliższym czasie i tak nie włączą, więc póki galeria wtedy była w dobrym stanie, to nie nagrywałem niestety. A tego się ukryć nie da, że teraz no niestety jest już w stanie gorszym. Oczywiście całkowicie pomijając parking, który ledwo co istnieje. O nim to ja już nawet nie wspominam teraz. Szkoda gadać. Też wcześniej nie, nie zwracałem uwagi na takie szczegóły jak barierki, które mega szybko zniknęły. Nie wiem, czy na moich nagraniach było widać lampy na parkingu. Chyba już nawet nie. A to wszystko tam było. Były lampy, lampki migające, systemy pomiarów, ile samochodów jest i tak dalej. Wszystko było. Na moich filmach już na części tego nie było, czyli już w styczniu, jeszcze zanim zacząłem nagrywać piątego stycznia, już coś tam gdzieś na parkingu grzebali, chociaż w galerii jeszcze chyba nie grzebali, ale już na parkingu coś tam zaczynali robić, chociażby podemontowywali, podemontowali lampy. A przynajmniej z zewnątrz nie było ich już widać, bo sprawdzałem na moich starych materiałach, więc naprawdę szybko się za to wzięli niestety, ale galeria jeszcze była. No niestety nie skorzystałem z tego, że mógłbym wtedy ją bardziej szczegółowo nagrać. A teraz sam doskonale o tym wiem, że ujęć jest o wiele więcej. Staram się robić o wiele bardziej dokładnie, tak jak teraz na przykład powoli, żeby tam wnętrze coś nagrać, może się coś nagrać ciekawego. A nawet jak nie, to będzie zarchiwizowane z tego dnia, ale tak naprawdę już nie ma świateł. No i już wnętrze jest zniszczone, a wtedy było więcej do nagrywania. I ja zdaję sobie z tego sprawę. I to jest też dodatkowy powód, dla którego już e, mówiłem wcześniej, chciałbym powoli kończyć tą serię. Nawet jeśli frontowa ściana nie runie, to za jakiś czas po prostu stanie się to zbyt nudne i dla mnie, i dla każdego, kto to ogląda. Choć i tak już to ogląda mniej osób raczej niż na początku. Jeśli są oglądane moje materiały, to raczej te starsze. Chociaż e, też jest oglądalność, dziękuję za nią na nowych materiałach, ale myślę, że powoli każdemu się będzie nudzić nagrywanie tego samego, bo zmiany są po prostu minimalne. Gdzieś tam coś tam czasem się uda zarejestrować, ale długość moich filmów jest po prostu strasznie długa i ja o tym też wiem. Nie wiem sam, czy chciałoby mi się oglądać codziennie piętnastominutowy nawet film. piętnastominutowy może w jakimś wolnym czasie, gdyby mi się nudziło, tak. Wcześniej nagrywałem jeszcze dłuższe, więc masakra. I to jest właśnie też ten drugi powód solidny również na zakończenie serii Galerii Malta.
Po prostu. Choć sam pod galerię może jeszcze będę jeździł. Może, albo może bym na przykład raz na tydzień nagrywał, nie wiem. Albo dwa razy w tygodniu. Powiedzmy w środę i sobotę. W środę z gadaniem i w sobotę ujęcia bez gadania, tak jak dotychczas. No jakiś pomysł to jest. I byłoby ciekawie w sumie. Bo nagrywałbym wtedy o, że tak powiem, postępy z trzech dni. Albo zmiany z trzech dni. Ale jednocześnie, no, nagrywając dzień w dzień, codziennie, jestem w stanie wychwycić jakiś szczegół, chodząc tak długo. I jedyny plus tego długiego nagrywania właśnie to jest, że wtedy jestem w stanie wychwycić bardzo dużo rzeczy, bo mega rozwlekam to. A będąc tu dłużej, mam większe szanse. Tak jak chociażby na te światła, które przecież tam udało mi się wtedy znaleźć, zobaczyć, dostrzec. W sensie dostrzec nie było problemu, źle się wyrażam. Udało mi się po prostu trafić w ten moment. Nie wiem, jak długo się świeciły, ale już nigdy później się nie świeciły. W soboty, czasem w inne dni wieczorem chodziłem. Teraz już wieczorem nie mam po co chodzić, bo nie ma świateł, ale wtedy jeszcze yy, chodziłem w soboty nawet, często w soboty wieczorem. Coś tam jest. Odbijałem się po prostu rośliny z zewnątrz, jakieś kartki. Kartka jest, nie wiem, to są jakieś płyty chyba poustawiane. Wcześniej to mi wyglądało na jakąś szafę. No, podwieszany jest sufit. W tamtym miejscu jeszcze resztki są. Fajnie, że chociaż tyle. Też jak się przyjrzeć tam, to widać, że ostały się też tuż przy tej szybie lampki, bo w tym podwieszanym suficie były takie lampki okrągłe. W sensie, jeśli ktoś nie wie. Dla osób, które nie, nie zdążyły nigdy być, albo nie pamiętają dobrze galerii, to właśnie były tam lampki i one tam nadal są. Podwieszany sufit też. W tamtym jednym konkretnym miejscu. Nie wiem, czy gdziekolwiek indziej jeszcze by się dało dostrzec ten sufit. Z zewnątrz na pewno nie, a z wnętrza to nie wiem. I nic dziwnego, że nie wiem, bo mnie tam nie było, więc no nie jestem w stanie powiedzieć. Raczej logiczne. Ale drzwi rozwalone. Miały jakieś ograniczniki, wszystko zniszczone. No tragedia. Tak potraktowano galerię właśnie. Po tylu latach jej działalności. Co już tu powiedzieć? Widzimy się pod parkingiem i cześć. I tak przedłuży mi się materiał z tego, co widzę. Tu jest też ciekawa lampa nad tymi drzwiami, nie pasująca do stylu galerii, totalnie. Zawsze były takie inne lampy, takie podłużne, z takim ciepło, ciepło-białym kloszem. Albo po prostu, o, tutaj, no właśnie z takim raczej tego typu. Ciekawie to wygląda.
Dobra. Idę już pod wjazd dla dostaw i czas na koń- zakończenie materiału, bo nie chcę znowu rozwlekać tych filmów, nie chcę do tego powrócić. Powracać raczej. Aha, i zauważyłem ciekawą rzecz z Malta House'u. Tam był taki napis Malta Food House i nie ma go. Ale najpierw zauważyłem, że nie ma tego napisu. On tu też cały czas był Malta Food House taki w okrągłym. Znowu mi się przybliżenia psują. Nie ma. Napisy zostały zdemontowane. Może tu właśnie kiedyś był w tym lokalu, co teraz jest remontowany chyba. I teraz może się będzie to nazywać inaczej. Albo w ogóle może tego nie będzie, nie wiadomo, bo tu wszędzie jest remont, jakaś rozruba. Nie wiadomo, co się tam dzieje. Tu, tam. To jest jakiś jeden wielki lokal, który na przestrzał tego, tej części budynku idzie. No ale wracając do galerii, oczywiście tutaj zbyt dużo nie widać, więc nie ma co robić długich ujęć. Idę dalej po prostu. I nie wiem, czy teraz mi się tylko wydaje, ale no wydaje mi się, że to, tu gdzieś też był napis Malta Food House. I również go nie ma, ale to już nie jestem pewien. Dobra, czas na finalny etap nagrania z Galerii Malta z dnia piątego kwietnia, niebywałe. Eee, piątego kwietnia, no, to kolejny już miesiąc. Trzy miesiące nagrywania, a czwarty miesiąc rozpoczynam. Niebywałe. Pewnie go skończę, tak myślę. Nie wiem, czy w maju będę już nagrywał. Bardzo możliwe, że nie. No, niestety. Podczas chodzenia w ogóle nie daję rady wystabilizować kamery. Wjazd dla dostaw to ja całkowicie pomijam, bo tam praktycznie nic nie widać. Tutaj jedynie coś widać. Jakieś maszyny. Ja tutaj już chyba tylko widzę. Na kamerze pewnie nic nie widać. Praktycznie. Przynajmniej na podglądzie, bo nieraz jest tak, że na tym, co ja widzę, nie widać podczas nagrywania, ale na filmie widać więcej, więc paski, część parkingu M, jakaś rura, jeszcze kamera, przewody, ale to akurat widać normalnie na kamerze. Tam dalej takie strzałki w bok, no. Może ciekawe, czy tam, tu się dało zjechać do minus jedynki, czy nie? Na parkingu minus jeden, o! Lipy, puszczają liście, chyba lipy, zobaczymy. Przekonamy się, przecież jeszcze co najmniej miesiąc będę tu chodził, więc w międzyczasie wszystkie drzewa do życia się zbudzą. Dzisiejszy film, no już widzę, że będzie siedemnaście osiemnaście minut, tragedia. A że ja nie chcę do tego wracać, to po prostu dwa ujęcia i kończę, bo nie chcę, nie chcę znowu mieć takich długich filmów. Tak więc to tyle. Z tej strony mamy ujęcie na dosłownie nic nie zmieniający się element. Tam niestety jeszcze niedawno był płot, jeszcze niedawno był, były kropeczki galeriowe, teraz już nie ma nic. Dobra. I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego materiału. Ja jestem Poznański Antydeweloper. Do zobaczenia już jutro w sobotnich ujęciach bez gadania. Cześć!